Ło. Mam mniej H P i to jest właśnie złe, bo on może... Dał mi dach. dziewięćdziesiąt dostał. Jest git. Nie jest git. Jest bardzo git. Leży. Dobra. Jeszcze parę. I wygramy. Bum. Ło. Co on robi? Chłop ma coś nie tak z głową, nie? Wow. Wow. No nie. Proszę cię. Proszę cię. Czy ty możesz... Czy ty możesz... Ja to zresetuję lepiej. Dał mi dach. Ja leżę. Dobra. Zrobimy sobie tako. Ma sopel lodu. O nie. Ja się boję, nie? Uciekaj. Dobra. Tak by the way, to sorry, że nic nie mówię, ale e, gram z widzem. I naprawdę jest bardzo przepocony i trzeba się z nim pocić. Naprawdę pocić. Zobaczcie, ile już ma likwidacji. A ja przed, y, przed tym filmem jeszcze z nim ćwiczyłem, jak on mnie trafił. Czym? Czy on mnie trafił? Dobra, biorę linka czy coś takiego. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Dobra. On ma H G K. Ja pierdzielę. Potki weźmiemy sobie. Psz, nie było zasady, że nie można się leczyć. Ło, ja się przepoci. Ej, moje dziewięćdziesiątki to jest po prostu bieda. Więc będziecie w dzisiejszym odcinku oglądać, on jest jeszcze taki przepocony. Rzucę mu potkę. No weź potkę ode mnie.
No, weź se potkę. Weź potkę. No weź potkę. On mnie nie słyszy. Jaką dostał głowę w locie. Aha. Aha. Teraz robimy... Teraz po prostu będę stał w miejscu i robi piętnastą likwidację i mnie to tak już denerwuje, że teraz, jak się zrespię, to będzie puf i przejmujemy H G K. O kurde. Nie. Błąd największy. Dobra, mamy dach. Chłopie, mam twój dach. A to jest moje? Ty, to jest jego, jak? Kilof. Kilofujemy go. Albo nie. <laughs> dziewięć H P mu zostało, czyli mogłem go kilofować. Jak zresetuję budowlę? Wiedziałem, że to zrobi, a ja zrobię tak. Ej, no co jest? pięćdziesiąt cztery? Dobra, rozwaliliśmy. Nie! Nie! Co ja robię? Ja jestem głupi, naprawdę bardzo, bardzo głupi. Co ty robisz? No po co, po co, po co, po co, po co, po co? Nie wiem, co tu się dzieje, ale naprawdę chłop, co jest przepocony. Gram z nim jeszcze jeden na jeden, no. Jeszcze to jest jego niby. O nie, Flinta ładuje. Czy jakoś tak to się nazywało? Chodź. Chodź. Byku, byku. Nie. Okienko tym razem zrobię, wiesz? Panie? Ej, no okienko chciałem ci, byczku, zrobić. Byczku, halo, halo, halo. Ja się boję. On tu... No byku.
No nie. Nie chciałem schody postawić. Jestem głupi. Naprawdę bardzo głupi. Boksujemy się. Już chciał mi podmieniać. Mam dwadzieścia pingu, więc nie powinien mi podmienić. Wziąłem tak chamsko potki. Ale że on to resetuje. Już zdążyłem ci podmienić. Nie spam. Proszę cię, nie rób tego. Dobra. Mamy dwadzieścia pingu. Otworzysz? Otwórz. O, no postaw się! Nie. Jestem głupi. Naprawdę bardzo. A może się tu to postawić? Przecież ja to zedytowałem, nie widzieliście tego Epic Games. Proszę, proszę go zbanować, proszę, proszę go zbanować. Za takie coś, jeszcze siedemnaście likwidacji jeszcze ma. O, o. I'm on the top of the map. Dobra, budujemy się, moje dziewięćdziesiątki to jest po prostu porażka. To są szesnaście, ale nie wiem, czy mu jeszcze coś wcześniej zadałem. Już myślałem, że mnie dał boksa, a my tutaj go przebudujemy. Albo on nas przebuduje. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. O kurde, co miałem dać nad sobą? Nie, on to podmienił. Leżę. dziewięć H P. dziewięć H P, by the way. Kurde, co ja robię? Nie, jeszcze mnie skilofował. O Jezu, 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 proszę mnie tak nie irytować. Ja niedługo będę takim prosem lepszy niż Holm, nie? <laughs> Lepszy niż Holm. Bum! osiemdziesiąt jeden dostał. Jest dobrze bardzo. Damy mu dach. O kurde, nie daliśmy. I on nas przebudował niby? Gdzie on jest?
Gdzie on siedzi? Co on spadł na dół? On jest w daszku? To ja się teraz kampię w daszku. I siedzimy. On tu jest. I on tu wie, że ja jestem. On takie pół. A to moje. O kurde, on mi dał dach. Ja uciekam, nie? O, chowaj się w dachu. Um, gdzie on jest? Spada na mnie. Wyjdę. Wyjdę tak. Wyjdę tak. <laughs> W dwójkę sobie daliśmy schody. O, o, to już nie jest śmieszne, wiesz? Ale jeszcze on mnie zabija. Jakim cudem on się tak nauczył grać? Sean. Hmm, nieważne. Bo. Dobra, podmieniliśmy mu dach. Otworzymy mu. I on nam też otworzył, ale nas wybił tym flintem. O nie, wziąłem przez przypadek Tomigana. On wie już, co się dzieje z jego życiem. Wie o tym, co się dzieje z jego życiem. O kurde. Jednak nie wie. I powinien wiedzieć. Byku, byku, ja cię proszę. Chilluj. Ja cię proszę, może się dogadamy jakoś. Zjemy pizzę. A gdzie ty jesteś? A ty jesteś tu. Pizzę zjedzmy, no. Mam, mam da... Myślałem, że mam dach. No mówiłem, pizzę zjedzmy, a ty kurde nic nie reagujesz na mnie, no. Nie, no nie wierzę w tego.
Polecam dupnąć monsterka. Proszę mnie tu nie zabijać. Ale że on nie dostał tym flintem? Ja się teraz muszę skupić. Sorry za to. O kurde. O kurde. O, jeszcze mi nie zabudował. No wyjdź stąd. Bum. Ale ja mam sześćdziesiąt trzy H P i nie wiem, gdzie, on, gdzie ja jestem. Powinienem mu dać sto dziesięć. No i nie dałem. Byczku. Byczku. Jak wychillujesz, to ciebie nie będę zabijał teraz. A jak nie wychillujesz, to będę musiał się postarać ciebie chociaż raz zabić. Wiesz? I chyba wybrałeś tą drugą opcję. No na pewno wybrałeś tą drugą opcję. No i wybrałeś tą drugą opcję. Flinta sobie przeładujemy. Ło, nie tak prędko. Nie tak prędko, pysiaczku. Nie tak prędko. Ło kurde. Dobra, jednak prędko. Kotku, gdzie jesteś? Znów uciekłeś. Znów, znów uciekłeś. Znów uciekłeś, znów uciekłeś. On chce pójść po jakieś box fighty? Po kewie dostał. Leży. No nie mogę go trafić. Play jeden v jeden box fight. Nie ma. Ten odcinek jest z B H E. Proszę mnie tu. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jak dostał sto siedem... Spadnij. Sorry, że ja się z niego tak śmieję, ale... No wiem, że on mnie zabił dwadzieścia dwa razy. Ale to, to było śmieszne akurat, przyznajcie. Chłop se leci, tak chilluje. O kurde. Flinta se przeładuje. Gdzie on jest? Ja nie wiem, gdzie on jest. A to on tu jest.
Heh. Nie no. Otwórz coś. Otwórz coś. Nie to. No mówię ci, otwórz coś. Mówię ci, otwórz coś, a ty masz mnie gdzieś. I właśnie teraz zginiesz. A jak nie zginiesz, to się zdenerwuję, wiesz? Masz mniej H P. Moje podmienianie to jest totalne... No nie powiem tego. Ale mamy jego ścianę. O kurde. Jego teraz musimy podmienić tu. Nie, nie podmienimy go tu. Nie podmienimy go wcale. Gdzie on jest? Resetujemy. A teraz wiemy, gdzie on jest. A możesz ty się tak nie budować? Teraz Tommy Gun. Wiesz, co się dzieje z twoim życiem. Ej, zaliczę porażkę. Chciałem ci rzucić potki, byczku. Weź się podlecz. A on zalicza porażkę? On się odrodził? Czemu on się odrodził? A my? A to było moje przez chwilę, czy co? On mnie ma na hita skillofa, nie może mnie tak zabić. Jeszcze mi podmienił ścianę. No leżę. Totalnie, czemu ta pompa nie bije po sto? Po sto, by the way. Po y, dwieście. sto czterdzieści cztery. Panie, leżysz. Wiesz, co się dzieje z twoim życiem? Dokładnie tak, dokładnie wiesz. O kurde. O, no wiesz. Akurat to sprawdza, że wiesz. I teraz wylatujemy w powietrze i on nie wie, gdzie jesteśmy. Właśnie o to chodzi. Trn. O kurde. O kurde, ja trynsy robię. Dostał i teraz powinien być na hita. Właśnie o tym mówię. Jak się tu zrespi, to od razu... Nie, on ma osłonę. On ma osłonę. On ma osłonę po raz setny. On ma Tomigana. Chyba. Nie. Nie mam przeładowanego flinta. Nie, przecież on dostał po kewie. Jak on... O Jezus.
Gdzie on jest? Nie ma edytowania już. Się zabawa już się skończyła. O kurde, jednak się nie skończyła. Ale że on ciągle resetuje tę budowlę. Jeden H P, by the way. Mm. Powiem szczerze. Nice. A gdzie on jest? Mm. Tu jesteś. Nie ma. Yy, tu jesteś. <laughs> Jesteś. Jesteś. Oczywiście, że jesteś. Ole dostał. Chodź tu. O, ja. Jest tu. O kurde, on wyszedł. Um, byku. Byku, chciałem ci już podmieniać, wiesz? A ty masz... Ja mam przewagę H P, wiesz? Leży? No, ale że ja nie potrafię zedytować? Ale czy ty możesz przestać resetować tę budowlę i jeszcze budować z metalu? Bo jak budujesz z metalu, to znaczy, że jesteś toksyczny. A ja bym nie chciał wiedzieć, że jesteś toksyczny. O, ty leczysz się? Leczysz się? Tak? Ja sobie siedzę w daszku. O ty. Nie ma. Gdzie ty jesteś? Ty, ty się uleczyłeś w końcu tymi potkami? Ty się leczyłeś... E, nic. Cofam to, co powiedziałem. A ja mu trafiłem tylko dziewięćdziesiąt? Gdzie on jest? Tu jest. siedemdziesiąt dziewięć. Nie pamiętam, ile został. Bum! Nie, trzy H P mam. trzy H P mam. Kto to jest? Franio Szkieletor. <laughs> Nie widzę. Ale dostał głowy. I leży. To Migan jest brany. Trrrr. Ło! Byku! Przestań. Przestań mi podmieniać. Ło, to jest z- niezgodne z prawem, wiesz? To jest niezgodne z prawem. Panie, to jest niezgodne z prawem. Ma pan nie... U... E, co wam to, co powiedziałem. Dziękuję wam za oglądanie. Nara.